Plan serialu Aż po sufit na kilka tygodni przeniósł się do Trójmiasta. Jak się czułaś w tym mieście?
To był krótki tydzień, ale bardzo, bardzo młode miasto. Na naszych oczach się rozwijało, powstawało. Czuć tę energię. W ogóle jest Trójmiasto bardzo ciekawe, jest tam dużo radości, bo samo morze i jeszcze jak jest słońce, to, to tę radość bardzo podkreśla. Czuliśmy się tam wspaniale i cieszę się, że seriale teraz propagują miasta Polski, że Polska dowiaduje się i poznaje Polskę. Wcześniej lekarze pokazywali Toruń, teraz my Gdynię. To miłe i mi się wydaje, że Gdyniacy, mieszkańcy Gdyni też powinni być zadowoleni, bo Gdynia jest w bardzo mm, uroczy sposób przedstawiona.
Myślisz, że mogłabyś tam zamieszkać na trochę dłużej?
Moje życie jest bardzo ściśle związane z pracą, więc ja mogłabym zamieszkać tam, gdzie bym miała pracę. Jeśli chodzi o Polskę, to widzę jedyną możliwość Warszawa, więc jeśli myślę o czymś, że gdzieś, to myślę Nowy Jork, albo Los Angeles, albo Moskwa, albo Hongkong, ale nie myślę Gdynia, do Gdyni mogę pojechać na wakacje.